A kto gdzie nie jechałem, co? Aż do Norwegii? Nie. Do Norwegii jadę w sobotę. W tą sobotę. To tak. Ja nie wiem, czy... W sensie, bo reszta ludzi to tam kij. Oni sobie nadrobią na YouTubie czy gdzieś. Pytanie, czy mamy niedzielę, typie? <laughs> Spóźniłem się na pociąg. <laughs> A kiedy z niej wracasz? No akurat jak wyjdzie na VR. 27. <laughs> Późno. Tego. A kto to sobie tutaj streamuje? A ja sobie tutaj streamuję. To tego, no. Czy całe Crap Productions tu już jest? Bo reszta to tam mówię, sobie na YouTubie obczai. To znaczy całe, no. Ci co chcą zobaczyć, nie wiem. <laughs> Fajny nick, wezmę kredyt, dobre. Zastanawiam się w sumie, bo mam tą scenę, bo mam zrobione tutaj powiadomienia po boku, bo sobie je ogarniałem. O shit, puściłem sobie streama. Streamlabs i mogę na przykład tutaj mam tutaj powiadomienia po lewej, ale mogę mieć, załóżmy, czemu to mnie co chwilę wylogowuje, ale słabe. O właśnie, mam takie powiadomienia.
Howdy jal.
I generalnie zastanawiam się, czy nie wrzucić tam też czatu ze streama na nagranie. Jak sądzicie? Podzielcie się swoją opinią, to może coś z tym zrobię. Albo nie.
Zima czopaki, czas na trzaskanie drzwiami i klaskanie jajami.
<laughs> Dobre. Nie, nie bardzo. Dobra, okej. Ale mówię, że jak będziecie za bardzo spamić, to będę wyciszał. Powiadomienia same. Będą widoczne, ale będę wyciszał dźwięki, żeby gry nie zagłuszały. Dobra. Fajno, fajno. Zajebiście. Tylko jedyny problem tej gry jest taki, że ona jest w takim malutkim okienku. O takim. Mogę wziąć na full screen, ale wtedy mi się przechwytywanie partaczy. Także zajebiście. Dawaj Robloxa, chuju. Oglądałem Robloxa przed chwilą z Łezą, tego co nagraliśmy. U Łezy jest Roblox. Get it to trending. To jest dobry film. Zajebisty film. Dobra, czekajcie, bo mam porządek na biurku, więc muszę zrobić syf, żeby mieć gdzie klawiaturę dać. Tak, dokładnie. Okidoki. Dobra, to lecimy. Half past eleven. Nagrałem w demówkę, a to też jest teoretycznie demówka, bo to jest chapter pierwszy podobno. Więc ja nie pamiętam, co się działo w demówce, więc whatever. Cześć, jak pewnie się domyślasz, ta historia opowiada o mnie. Jest to wspaniała, pełna przygód opowieść o najwybitniejszej istocie we wszechświecie. Momentami tajemnicza, momentami mroczna, momentami krwawa, momentami głupia. Zazwyczaj głupia. Głównie głupia. Wiedziałem. Dobra, koniec zanudzania, pora przejść do rzeczy, czyż nie? A więc jestem... Okej, czy są sekrety w nazwach? No właśnie, korci mnie, żeby nazwać się Dandan, ale... Dobra, let's go. Wow, nie wierzę, że zgadłeś, co? <laughs> Dokładnie, jestem Michał. <laughs> Gratulacje, udało ci się zgadnąć, kim jestem. Mimo tej małej literówki w tytule. Zawsze w ciebie wierzyłem, wiedziałem, że się domyślisz. I ten błysk przy każdym zdjęciu, Michał, co do cholery. Nie zgadłeś? Co z tego? Ja to rządzę, więc załóżmy, że zgadłeś. No dobra, od teraz już nie będę się zwracać bezpośrednio do ciebie, bo nie na tym przecież polega gra. Czuję siły ciemności na zewnątrz. Powinienem to sprawdzić. Aha. Moje profesjonalne notatki z wyprawy. O nie, ten uśmiech Michała to jest coś nie do zapomnienia.
Gra jest kompletnie niezbalansowana, powodzenia. Tylda człowiek od balansu.
Okej, rozumiem, że faktycznie brałeś udział w balansowaniu tej gry. Świetnie. To do... Po grze, nad którą siedział Michał, nie spodziewałem się balansu, także easy. Dotarliśmy do lasu, gdy tylko baza zostanie ukończona, ruszamy na podbój. Dzień 12. Pierwszy namiot postawiony. Aha. To brzmi dwuznacznie. W okolicy zauważyliśmy duże ilości cebuli. <laughs> Kurier przywiózł tron. Żołnierze zbudowali pierwszą część murów. Dzień 32. Choć było ciężko, istoty lasu podkradają nam surowce. Pomimo notorycznych ataków istot lasu, główny budynek bazy został ukończony. Generał zajumał nam materiały na namiot. Wysłałem większość wojska po gotowe namioty do Leroy Mehau. Mam nadzieję, że w międzyczasie nikt nas nie zaatakuje, żadne moce ciemności ani nic podobnego. Ciężko uwierzyć, że aż tyle osiągnęliśmy w zaledwie 4 miesiące. Fajnie. Na pewno tu nic. Michał może przyzywać stojak podczas walki. Dorglutinum? Może się transformować, ma 4 różne przemiany. Wodor glutinum ma standardowe statystyki, umiejętności fizyczne, co? Metador glutinum charakteryzuje się dużą obroną, umiejętnościami defensywnymi, ale małą siłą. Glazdor glutinum bardzo szybko traci HP, ale ma duży bonus do obrażeń. Shredor glutinum ma za standardowe statystyki, może zadawać obrażenia magiczne, ma szansę na nałożenie debuffa na wroga, co? Kiedy użytkownik stojaka umrze, ten też umiera. Okej, czyli to jest generalnie taki turet, tak? Dobra, fajnie. Uwielbiam grać na pianinie, zagrać tak.
Fuck! Starczy. Lodówka. Ciekawe. Niesamowite wręcz, co robi lodówka w takim pokoju? Intrygujące, ale nie powinienem marnować czasu na tak nieistotne rzeczy. Muszę zająć się siłami ciemności na zewnątrz. Zajebiście. Czyli to już wszystko, tak? Dobra, wychodzimy stąd. Znalazłeś jagodę. O, ale fajny. Podniosłeś tajemniczego grzybka. Okej, to nie jest ani trochę to, w co grałem przedtem. Ani trochę. Więc... Ke? Więcej grzybków? Zajebiście. Dobra, czy ja mogę coś z ogniskiem zrobić? Może powinienem podejść. Namiot.
Zjendozli.
Otrzymałeś 5 pomidorów. Podniosłeś list. Tu ktoś stoi, ale oleję go. Najpierw sprawdzam, co tu jest. 3 oranżady. Dobra. O, witam! Nie zauważyłem, jak wchodziłeś. Michał Strateg. Michał Strateg. Wyczułem nasilające się siły ciemności. Co się dzieje? A, przepraszam najmocniej, sam nie wiem, co się dzieje. Ale wydaje mi się, że nasi żołnierze w głębi lasu powinni mieć więcej informacji. Niestety jeszcze nie wrócili ze zwiadu, więc jeśli naprawdę potrzebujesz tych informacji, to możesz ich poszukać. Dobrze, dziękuję. Jeszcze jedno, myślę, że może ci się to przydać. Dostałeś łopatę. Mam ich odkopywać? Okej, jagody. To zbieram, co tu się da, bo żal. Nie wiem, co mi się przyda, a co nie. Tajemniczy grzybek. Czy to jest? <laughs> Czy to jest? Shrek z cebulami. Umiejętności. Przyzwanie stojaka. Go. The fuck? Dobra, czyli teraz na przykład... Okej, co powinien być? Cebula czy Shreka? Cebulę mają mniej? A może... Aha, on może tylko przyzwać stojak, dobra. A stojak może... Przemienia się w drewniane drzwi, przemienia się w szklane drzwi, przemienia się w drzwi od kibla Shreka, przemienia się w metalowe drzwi. I wiecie co? Zapomniałem, co wszystko robi. Więc zamienimy się w drzwi od kibla Shreka, najwyżej Shrek się nim zajmie. Forma gluta. Przemienia się w swoją pierwotną formę gluta, z którym może przemieniać się w inne drzwi. Otwarcie kibla. Otwiera drzwi od kibla, wypuszcza ogromny smród na przeciwników. Go! <laughs> Co? Dobra. Tu jest za dużo głupoty. Nie potrafię tej gry wziąć na poważnie, potrafię walczyć na poważnie, kiedy widzę to. Okej. Dobra. On się skubany leczy, dobra, bijemy go. No co za typ? Okej, to może inaczej. Atak tak, umiejętności forma gluta. Zmienię się w coś innego. Metalowe drzwi spróbujmy, dobra. <laughs> Ta ikonka tych drzwi, co? Prowokacja. Przemienia się w... Czyli to jest po prostu tank, okej. Dobra, to weźmiemy formę gluta z powrotem. Coś, co dużo bije, potrzebuje. Drewniane drzwi. Cios drzwiami, no właśnie. Nieważne. To bijemy go tak. To nie, to prawdopodobnie można było zrobić bardziej optymalnie, ale ja jestem lama i dobiję samymi atakami. Okej, fajnie. Fajnie. Get boned. Ale tutaj taka poważna mina. No co? Prawie jak w jakimś RPG-u. Co to jest? Michał Brudas. To się nie zmieniło, dobra. Oranżada odnawia 30% HP. Pomidor daje 25 do maksymalnego zdrowia. Odnawia 125 HP. Odnawia około 75. Odnawia 40 many, okej. Bronie, ubrania, kluczowe item list. Czas na wpierdol. Chuju. <laughs> To tyle, tak? No, zajebiście. Kozak, uwielbiam takie wiadomości. Urzucił łaty, tak. Zebrałeś 4 cebule, ale 3 z nich były zepsute, więcej wyrzuciłeś, okej. Co tu się dzieje? Ja mało patrzę na czat, bo próbuję na razie ogarnąć, co się w tej grze dzieje, a ilość głupoty, jaka się stąd wysypuje, niekoniecznie pozwala mi na skupienie się w pełni nad tą grą. If you catch my meaning. To wszystko odrasta, czy ja tu nie byłem jeszcze? Nie, nie byłem tutaj, nieważne. Okej.
Coś dużo tego dostaję na sam start. Czy tak powinno być? Głupota Elevena, głupota Michała. No! Michał jest superior, jeżeli chodzi o dumb shit. Halo? On nie atakuje? Ale z nim chciałem zawalczyć tym razem.
What are you doing in my swamp?
A nie, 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 stop, stop. Ja zrobię źle, zapomniałem, że powinienem zrobić tak. Dobra, bij cebulę. Metalowe drzwi to będzie ten tankowny. A tak. O, on nie ma. O nie! Mogłem odleczyć tą manę. Jestem jednak debilem. On ma TP, on nie bije maną. Okej. Nie użyłem nic z rzeczy, które powinienem użyć. A to nie jest istotne. Wiecie, jak ja dawno nie grałem w RPG? Prowokacja. Zajebiście. Kiedy przegrywasz z argumentami. Zajebiście. A skąd ta cebula ma 50 HP, skoro jej jeszcze nie biłem? Ja jej nawet nie biłem. A bo to dostawały cebulę zamiast Shreka, tak? Okej, ja jestem idiotą i w ogóle nie zwróciłem na to uwagi. Okej, dobra. Zajebiście. Tym atak, forma gluta z powrotem, zamieniamy się w drewniane drzwi. Fajnie. Wodor, ja dałem Tak, dobrze. Okej. Potężny cios drzwiami. Normalny styknie. Jebo tymi drzwiami. Nawet animacje są dodane teraz. Zajebiście. Nie było tak źle. Level up, okej. A, 35 złota i cebula, okej, ogarniam. Użyć łopaty? Tak. Wiedziałem, że będziemy ich wykopywać, żeby się coś dowiedzieć. O! Miałem się odleczyć! No co?
Odlecz się, zanim cokolwiek zrobisz, bo słabo.
Are you doing in my swamp?
Przyzwanie stojaka. Elek rozejrzy się po tej pierwszej lokacji dokładnie. Okej. O, rozumiem. Dobra. Chwila, tylko sklepię kogoś i ten, no. Proszę nie bić moich drzwi, bo się pogniewamy. Nie, stop. Ty, przedmioty. Weź ty się odlecz. Lecz się. Jeszcze raz niech się leczy. I teraz możemy klepać. Ta cebula zaraz sama zdechnie. Chyba. Tak, bo ona dostaje po 10 co chwilę. Nie. Tylko do jednego jej spadnie, okej. A, zapomniałem. Tutaj atak, umiejętności, potężny cios drzwiami. Mam 50% szans na trafienie. Nie, stop. Inaczej. Ty go lecz, a drzwi będą jebać. Fuck. Dobra, nieważne. Dobijemy go tak. Liczyłem, że te drzwi trafią. Byłoby tak fajnie, spektakularnie i w ogóle. Get boned. <laughs> Michał z tym poważnym face'em. Teraz to moje. Teraz moja kolej na Xboxie. Chyba całe szczęście do trafienia zużyłeś poprzednie. <laughs> Pamiętam. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to generalnie w poprzedniej wersji Michał stworzył potężnego bossa, dał sobie potężne skille trzaskania drzwiami z malutką szansą trafienia. Trafiłem chyba każdą, dwie pod rząd. Za pierwszym razem. Michał do mnie pisze, no i ile się męczyłeś z bosikiem? A easy był. <laughs> Okej. Zaraz, miałem się rozejrzeć po pierwszej lokacji. To jest pierwsza lokacja. So. A jak bardzo mam się tutaj rozejrzeć? Zbieraj wszystko, bo ci się dednie z tego, co widzę. Nie dednie mi się, ty mnie nie doceniasz moich zdolności, Michał. Ja przecież, tu grałem w tyle RPGów, że... Ty na oczy tyle RPG Makera nie widziałeś, tworząc tę grę, co ja widziałem, grając w gry. Chyba. Okidoki. Okej, stop, teraz może ja się odleczę czy coś. Zajebiście. Fuck, mogłem tego zużyć. Fajnie, fajnie. Wiecie co? Zapiszę tę grę. Masz w drużynie Michała, a co go swędzi pała? Nie! Ja jestem Michałem teraz! Patrzę na ten czat i czasami nie rozumiem, o co ludziom chodzi. Like, piszecie czasami tak skrajnie losowe rzeczy, że I don't even. Jeszcze się rozejrzyj, no co? Dobra, rozejrzę się. O, jakiś klucz! Znalazłeś tajemniczy klucz. Czy to o to chodziło, czy... Nic więcej tu nie ma. Myślałem, że to będzie teleport czy coś. I zbieraj grzyby. No dobra, dobra, dobra. Zbieram. I smell penis. Michał Grzybiarz, pokaż mi swoje zbiory. Wyniuchałem tutaj grzybków, oddaj mi je. A nikomu nie stanie się krzywda. Chcesz mnie okraść, grzybiarzu? Nie ze mną te numery. To ja okradnę ciebie. Wyskakuj z grzybków. Możemy to rozstrzygnąć tylko w jeden sposób. Zajebiście. Kozak gierka. Umiejętności. Okej, szklane drzwi. Co robią szklane drzwi? Nie pamiętam. To mi się podoba bardziej. Trzaskanie drzwiami mi się podoba bardzo. Okej, on jest ogłuszony teraz. Umiejętności. Potężny cios drzwiami. No co jest?
A, Skubaniec teraz dodał cooldown po zużyciu tego. Rozumiem. Fuck. Okej. Potężny cios drzwiami. No co jest? To jest pół na pół szans i nie trafiam nigdy? <laughs> No chuja. To naprawdę ma 50% szans, bo ja coś w to nie wierzę. To nie ma 50% szans, to nie ma opcji. O, bejtujecie mnie w chuj. No co jest? Aż sprawdzę. No sprawdź lepiej. To nie może być 50%. Coś tu jest nie tak. 50% my ass! My ass!